Siema widzowie, zamknęli mnie w więzieniu, więc musimy z niego dzisiaj uciec. No dobra. Więc dzisiaj uciekamy z więzienia. Dobra. Więc idziemy sobie teraz tędy. Nawet mamy strzałeczki. Dobra. Otwieramy. Jakieś monetki. Dobra, trzeba to wyważyć. I co to? Cyk, cyk. Dobra, udało mi się. Jakiś przycisk. Dobra, naciśniemy go. Dawajcie! Dobra. Łatwo, wszystko robię za pierwszym razem. Jakiś kluczyk potrzebuję. O, tutaj jest. Dawajcie. Dobra, jesteśmy. I gdzie my jesteśmy? Ej, gdzie my jesteśmy? Co jest? O kurde, policjant. <gasps> O nie, o nie, o nie. Dobra, udało się. Dobra, dobra, uciekamy, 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 uciekamy. Dawajcie! Jest! Udało się. Uff. Dobra, mamy to. Mamy to. Dawajcie. Dobra. I lecimy. Jeżeli chcecie więcej filmów z Robloxa, to zostawcie suba i lajka. Dawajcie. Możecie zobaczyć moje stare filmy. W ogóle zmieniłem nazwę. O, jeszcze złoto. To sobie zbiorę. Tutaj też. Łopata i cyk. Dawajcie. I gdzie ja jestem? Co jest? Ej, dalej mam ten klucz. Dobra. Mostek? Jeszcze ani razu nie zginąłem. Dobra! Mamy to! Dobra, tutaj. Co to? Co to? Ej, jakiś kamień. Szybko. Dobra. Dawajcie, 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 dawajcie. Dobra. Zaraz O nie! No zabił mnie! Dobra. Teraz muszę tutaj poczekać. Ci... Nie! No za wcześnie wyszłem. Za wcześnie, jak zawsze. Dobra, teraz tutaj będę czekać. Że on sobie nie przeleci. Dobra. Lecimy, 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 dawajcie. Dobra. Dobra. I teraz... Dobra. Dobra, mamy to. Dobra, idziemy po drabince. Co to? Co to? Bo, o nie, złapał mnie! Ale już mamy to chyba tam zaliczone. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Lecimy, lecimy. Dobra. Dobra, mamy to. Dobra. Ale mi to w ogóle szybko idzie. Nie wiem, po co była tam ta dźwignia. No ale dobra, niech będzie. O kurde. Ej, co to jest? Jakiś super napój. Dawajcie, bierzemy go. Jest super. Co tu tak hałasuje tu? Co tutaj tak hałasuje? Ja w ogóle się napiłem tego napoju? A ja go najpierw muszę jeszcze podnieść. No nie. Kurde, dalej jest mam tą super szybkość. Dobra, mam. No kurde! No nienawidzę tego. Dobra. A już byłem tak daleko, no! Dobra. Wiecie. Jest! Jest. Jest. Nie. Dobra.
Jest! Udało się. I co tam mi w ogóle leciało z ust? Nie wiem. Ale było teraz problematycznie. Ja już się boję, co będzie dalej. Nie, tutaj było tak ciężko. Jakaś kamera. Dobra. Stąd przyszłem. Co to? Notki. Dobra. Jakiś przycisk. Nie wiem. Wezmę sobie tą drabinę. Nie wiem, po co mi ona. Ale dobra. O, tutaj nawet jest pokazana. Dobra. Nie gadajcie, że mi się teraz to przyda. Dobra, udało się. Co teraz będzie? Dobra. Coś takiego. I co to ma być? Coś mnie tutaj pcha. Dobra, dawajcie. Dobra, udało się. Udało się. No nie! Jezu, no. Nie wiem, wy zostawiliście tego suba i lajka? Może jak zostawicie suba z dzwoneczkiem, to wtedy mi się uda. O, teraz było lepiej. Chyba zostawiliście. I dobrze mi idzie, chyba zostawiliście. Dzięki. O, nie. O nie. Ej, dobra. Dobra. Udało się. Dobra. I co to ma być? A, ja muszę tutaj wszystkie te zawory zakręcić. I spadłem. No i co? Ej, idę? No i co?
Jakbym zginął? Dobra, schodzimy tutaj. Dobra. Następny zawór zakręcony. To dobra, i teraz idziemy tutaj. Cyk. Cyk, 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 cyk. I też przechodziłem? Aha. Czyli niepotrzebnie tutaj szłem. To jeszcze nie jest wszystko zakręcone, ale tam spróbuję przeskoczyć. A może... Można tak. Aha, XD nie można. Ten zawór jest tam. I on jest zakręcony, tak? No tak. Nie wiem. Dobra, pójdziemy tutaj. <laughs> Jezu! No i gdzie ja niby mam tutaj to zrobić? O, tutaj. Dobra, zakręcone. I lecimy na górę. Dobra. Teraz sobie możemy to przejść. Dobra. Dobra. Ej, ja jeszcze nigdy nie doszłam do tego levela, bo już kiedyś tutaj przechodziłam. A, dobra, byłam. Kiedy będzie koniec? Może zaraz będzie. Nie wiem. Ale jedno jest pewne, musimy dojść do końca. Dobra. Napiszcie, jaka jest wasza ulubiona gra. No Jezu, no znowu się nie udało. Dobra. Cyk, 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 cyk. No, cyk. Cyk! No nie! Zawsze w tym samym momencie. Dziwne. Może jakieś trudne tam jest. Dobra. Mi się teraz nie uda, to ja nie wiem.
No jakim cudem? Powiedzcie mi, jakim cudem? Ej, co ja mam zrobić? Dobra. Teraz już się nie mogę poddać. Jest! Boże, udało się! Mamy to! Ale jeszcze trochę. Ej, co to jest? Chyba tutaj wyjdę. Ej, nie gadajcie! Ty, nie gadajcie. Gdzie ja jestem? Ej, co to ma być? Powiedział się o mnie. Dobra, muszę iść tam i go zniszczyć. To jest jakiś boss. Chyba. No nie, no zabił mnie. I co teraz? Jeszcze raz. Dobra, szybko. Błagam. Dawajcie. Dawajcie. I gdzie ta broń? No Jezu, jak ja mam go niby zabić? No tak. Dobra, zabiliśmy go. Ale co teraz? Kiedy ja będę mógł w końcu uciec? Kiedy ja będę mógł w końcu uciec? Dobra, idę z tą bronią. Dobra, dawajcie. Ej, ja gdzieś jadę. Wygraliśmy? Wygrałem? Ej, a wygrałem? Czy... Chyba jak tutaj wejdę, to odlecę czymś. Przynajmniej tak zawsze robili w tych filmach. Jakimś helikopterem.
Dobra, idziemy. Błagam, powiedzcie, że to już koniec. Po tych laserach powiedzcie, że to już koniec. Błagam. Chcę, żeby to już był koniec. Boże, błagam. Jest? Ostatnie. Jest. Dobra. Udało się. To już koniec. Jestem na górę czy tam? Trofej to tutaj na górę. A, ała. A, już wiem, co muszę zrobić. Żeby móc uciec. Muszę sobie najpierw postawić drogę ucieczki. Dobra, mamy jeszcze dwa. Mam jedno. I teraz drugie. Nie wiem, po co będzie ten przycisk, ale go nacisnęła na koniec. Teraz się wracam po ten przycisk. Zobaczymy, co on będzie robił. No nie! On to wszystko cofnął! Boże. Dobra, szybko to postawię wszystko. Boże. Błagam. Tak myślałem. Co innego mógłby robić? Uciekłam. Dobra, jeszcze ostateczne starcie z tym bossem. Dlaczego to nic nie robi? Dobra, jak zrobię tę stację z bossem, to wygram oficjalnie. No, to strzelamy do niego. Słuchajcie. Za mocne. Dawajcie, uciekamy. Nie! Rozwalił mnie. I co teraz? Dobra, idziemy jeszcze raz.
Willy, dawaj. W ogóle co ty nazywasz Willy? Zadam sobie ścianę. Zaraz to wygramy. Znaczy on to zaraz wygra, bo on nie wiem. Boże, dawajcie, mam mało HP. No nie, no. Jak ja mam niby z nim wygrać? A, bo chyba najpierw ramiona strzelać. Kurde, no dawajcie, dawajcie. Pomocy, widzowie. Co ja mam zrobić? Widzowie, błagam, pomóżcie mi. Widzowie, błagam was. Muszę go pokonać. Muszę mu chyba w te ramiona strzelać, żeby nie miał czym do mnie strzelać. Dobra, chyba tak wygram. Nie widzę innej opcji. No ja. Dobra, od teraz będę... O, teraz będę od początku mu strzelać w te ramiona. Dobra. Jakie ty masz przepotężne łapy. On jest przepotężny. Musimy coś zrobić. Musimy coś zrobić. Widzowie, błagam, pomóżcie. Jest! Rozwaliliśmy go! Dobra, rozwaliliśmy go. Oficjalnie przeszliśmy grę. Mamy to. Okej, to pa!